I mamy kolejną piękną metamorfozę. Słuchajcie, dwa miesiące pracy na dwóch programach. Płaski brzuch jedynka plus płaski brzuch dwójka. Połączone były one tak naprawdę, można powiedzieć, że od razu. I słuchajcie, to jest nic innego jak po prostu systematyczność. Dwie, dwa programy były kupione akurat z opcją z dietą. Dieta nie była trzymana w stu procentach. Te jadłospisy to była tylko i wyłącznie taka inspiracja do tego, żeby dołożyć e, po prostu jakichś nowych nawyków, jakieś zdrowsze przepisy, po prostu. I słuchajcie, czas sobie płynie, my poświęcamy dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut maksymalnie na trening i wcale się przy nich de facto nie, nie męczymy. I później mamy takie piękne efekty. Ja bardzo Ci dziękuję za zaufanie. Bardzo w ogóle Wam dziękuję, że mogę takie metamorfozy e, też udostępniać. Bardzo się cieszę, jestem z Was bardzo dumna. Mam nadzieję, że zmotywujemy jeszcze kilka osób do tego, że faktycznie nie trzeba po prostu jakichś nie wiadomo jakich zmian w Twoim życiu. Poświęć piętnaście minut dziennie, zmień cokolwiek w swoim żywieniu i możesz osiągnąć takie i lepsze efekty. Także miłego dnia Wam życzę.